Dzień dobry wszystkim. Z tej strony Kim Jestem. No dawno, dawno się nie widzieliśmy. No niestety miałem trochę swoje prywatne życie i miałem dużo, dużo, dużo na głowie. I nadal mam w sumie, no bo słuchajcie, no prowadzę firmę i do tego mam trójkę dzieci i do tego mam żonę Polką. To już wszystko jasne, prawda? Dlaczego mnie tak długo nie było, prawda? Ale wróciłem teraz. Mam nadzieję, że na dłużej z wami tutaj, ponieważ niedługo lecimy do Korei Południowej. Chyba że myśleliście, że to będzie Korea Północna, ale jednak do Korei Południowej. Tam, gdzie ten Koreańczyk pochodzi. Także lecimy tam na 2 tygodnie. Tym razem lecimy wszyscy razem. Ja, moja żona, dzieci, jeszcze moi rodzice i rodzice Agatki, czyli moi teściowie. Będzie grubo.
Polacy atakują Koreę!
Więc to jest tak, lecimy wszyscy razem. Taka ciekawostka, teściowie jeszcze nigdy nie byli w Korei, bo mimo to, że jesteśmy już 10 lat po ślubie, ponieważ, no tak powiem, no nie było takiej kluczowej okazji, ponieważ u większości małżeństw polsko-koreańskich jedni rodzice są w Polsce, a drudzy w Korei, dlatego chociaż raz lecą do Korei po to, żeby się zapoznać się z drugimi. Ale u nas jest tak, że moi rodzice tutaj mieszkają w Polsce, także oni się zapoznali tutaj już w Polsce i mało tego, jak mieliśmy ślub, to Agatka od razu zaszła w ciąży, pierwsze dziecko, potem drugie dziecko, potem trzecie i jeszcze potem pojawił się ten cały COVID. Także niestety tak to wyglądało. Ale jednego dnia wszyscy razem się spotkaliśmy i porozmawialiśmy o tym właśnie, że jeszcze rodzice Agatki nie byli w Korei, to już stwierdziliśmy, że dobra, musi być ten moment, że w tym roku lecimy do Korei, to wszyscy razem. Więc to jest dla mnie takie wielkie przedsięwzięcie i wielkościowo, i oczywiście też tak logistycznie, ale jak coś, to bilety już kupione, także nie ma odwrotu, <laughs> więc zobaczymy, jak to będzie. Walizki już przygotowane i spakowane oczywiście, i podręczne, i rejestrowane. Tak naprawdę w tych dużych nic nie ma. Jest pusto. Agatka, może chodź tutaj, co? Może się przywitasz.
Hejka! Właśnie skończyliśmy się pakować, zamknęliśmy walizki. Spakowaliśmy się w podręczne bagaże, w małe. Małe wsadzimy do dużych i lecimy!
Ej, to nie to. <laughs>
To jest magiczny zamek powiększający walizkę na powrót.
Oto. Tak, kolor musi się zgadzać, nie? A. Tak, bierzemy. Tak. Jeszcze. Agatka, to wszystko chcesz wziąć naprawdę? To jest za dużo tych walizek, nie?
Nie, jest 5 osób, jest 5 walizek. Tak, babcia, zostajesz. Tak, kochanie.
Pa, pa! Pa, bami! Bami u cioci. Jak tam, Litka? Lecimy do Korei. Cieszysz się?
Bardzo.
Bardzo.
Lubię być na lotnisku.
O ty człeniu. W sumie to już to wybudowali dosyć, tak powiedzmy, no kilka już miesięcy temu. Pierwszy raz jestem. Całkiem ładnie to wygląda. No człeniu. Jak normalnie Warszawa. Gdzie dzisiaj lecimy?
Do Korei! Do Korei!
Teraz jedziemy na lotnisko. Wszyscy jesteśmy.
Chyba wszystko wzięliśmy, nie?
Paszport nie wzięłaś.
Twojego nie wzięłam. Wszystkie wzięłam nasze.
Już jesteśmy na lotnisku. <laughs> Załatwione. <laughs> Tomek, my wyglądamy podobnie. No świetnie wyglądacie. Tomek, zobacz, to nasz samolot, wiesz?
No wiem.
Wiesz, jak się nazywa ten samolot?
Kubka, kubka, lot.
Dreamliner. Powtórz. Dreamliner.
Dreamliner.
Dzień dobry. Dzień dobry.
A tutaj mogę?
Tak, możesz. Tak mi się wydaje. Od razu działasz, Lidia? A, Angry Birds.
Yeah!
Tu są filmy, telewizja, muzyka, gry. Tato już ogląda K-dramę.
Dostałam worek.
O, dostałaś od pana Stewarda, od dyploma.
Dyplom.
Dyplom odważnego podróżnika. <laughs>
Gdzie słuchawki?
Fajnie. Zaraz rozdadzą. Spokojnie.
Tato, ja to rękę w tym miłości może. Ej, może będzie Majka. Gdzie są smarki? Okej, drama. Wow. Głodna jestem.
No zaraz będzie obiad. Dzieci dostaną wcześniej, wiesz?
Dobrze.
<laughs> No jakiś obiad dostaliśmy. Zaraz zobaczymy, co to jest dokładnie. Czyli taki obiad mamy.
Za mało miejsca, żeby swobodnie zjeść, nie?
No, cały czas mnie szturchasz. Łokieć nieraz wylądował w moim talerzu.
Za rok biznes class. Żartowałem. Jeszcze poczekaj.
Ale jaki fajny.
<laughs>
Koreański.
Kiedyś się latało, no tak, przez Rosję i wtedy się latało 8 godzin, a teraz przez tą wojnę całą o tak o, co daje nam 12 godzin lotu. Już coraz bliżej niż dalej. Magatka, to jest śniadanie już chyba, nie?
Śniadanie.
Śniadanie.
Wspomnienia witajcie.
Już jesteśmy w końcu. W końcu. 12 godzin. Welcome to Korea. Jesteśmy. W końcu jesteśmy. Yes!
Trzeba iść chyba. Ej, mogę położyć moją, moje.
<sighs> Litwa ojczyzno moja. <laughs> Jesteśmy w autokarze, tak zwanej limuzynie, tak?
A ile to?
Tak jest. Ale jesteśmy tak zmęczeni.
Idziemy wszyscy.
Ja nie wiem, jak my damy radę dzisiaj. Czy na pewno damy radę pójść na kurczaki, to bez wątpienia.
Damy radę. Dzień dobry wszystkim. Właśnie jesteśmy w miejscu, gdzie będziemy nocować. I jak przyjechałem, to po prostu tak padłem, że nie mam pytań. No dopiero się obudziłem. Jest 15:30 tutaj w Korei, czyli w Polsce 8:30. No masakra, no. Po prostu tak padłem. Ale pokażę wam mieszkanko, jak to wygląda. Zaczynając od wejścia. Przepraszam, jest bałagan. Trochę nieogarnięte, ale cóż. Takie życie. To akurat łazienka. Tak to wygląda. I suszarka, pralka, aneks kuchenny, no, pokój dzienny, łóżko, Jeszcze drugi pokój z łóżkiem. Mieszkamy na 10. piętrze. Taki widok ogólnie mamy. I mamy takie jeszcze dwa mieszkanie, tylko my mieszkamy na 10. piętrze. Druga grupa na 9, trzecia na trzecim. Bo nas trochę jest, tak jak zauważyliście. I zaraz wszyscy pójdziemy na spacerek i zobaczymy, co tam ciekawego się znajdzie. Więc idziemy. Rodzinka cała poszła trochę wcześniej niż my. A teraz idę sam. Jestem u siebie w Korei, ale w tym momencie prowadzę sobie rozmowę po polsku. Nikt raczej chyba mnie tutaj nie zrozumie. I to jest trochę dziwne. I no trochę, no spoko, no fajnie, nie? Ogólnie, nie? Trochę tam się ludzie patrzą na mnie, co tam gość gada, o czym on gada, o czym on mówi, nie? Ale to takie, no, śmieszne, takie śmieszne uczucie. Także idę dalej. Typowa koreańska ulica. Akurat mieszkamy na ulicy Namdaemun-ro. Namdaemun, czyli no, Wielka Brama Południowa, powiedzmy, nie? A Namdaemun to jest koreański skarb narodowy. Niedaleko stamtąd jesteśmy, także będzie na pewno okazja, żeby pokazać wam to miejsce. Ale fajnie, że pospałem. Spałem chyba z tego, co mi Agatka mówiła, z 2 godziny i jednak dużo lepiej się czuję. I akurat dostałem taką informację, że oni są teraz w Daiso, więc idę do nich. Daiso, właśnie. Dzień dobry. Jestem.
To super. Cieszę się bardzo.
A co, daj buziaka. <laughs> Takie trochę niechętne, ale uznaję. Moja żona mówi, że Daiso to takie koreański, no, sklep action. Ona kocha, ona uwielbia ten sklep. Ale no, mi się też podoba ten sklep, ponieważ jest chłodniej tutaj, jest, prawda? <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Właśnie szalejemy, robimy zakupy. Daj.
A, już, jest
Tak, ja już mam pół koszyka.
dopiero pierwszy dzień.
Ale to od pierwszego dnia trzeba zacząć dobre zakupy.
To jest mały sklep?
Tak, dla nas to jest stanowczo za mały. Tam to są 3 piętra, nie jedno.
Ja tam mało się interesuję takimi rzeczami, ale ogólnie widzę, że karmy dla psów. <laughs> Tutaj widzę.
To są dla koreańskich psów, a wy macie polskiego.
<laughs> Pojemniki na kimchi. Wyszliśmy z Tomkiem, bo tam jest aż tak bardzo zimno dla niego, dlatego wyszliśmy na dwór. A tu jest z kolei dla mnie za ciepło, nie? Za gorąco tu jest, za wilgotno. Właśnie wychodzą Koreaneczki nasze. Polsko-Koreaneczki.
Mam grzywkę, będę sprawdzać. No co, chciałam sprawdzić, jak będę wyglądać z grzywką.
Co ty kupiłaś? Ale pokaż, Lidia, ale pokaż w ogóle, co ty kupiłaś, co to jest w ogóle, na czym to polega?
No, to jest grzywka. Doczepiasz sobie grzywkę.
Grzywka? No.
No i masz grzywkę.
Aha. Tak jak wam obiecałem, to jest Sungnemun, aka Namdaemun, koreański skarb narodowy numer 1. Żeńszen to jest. To wszystko żeńszen mamy.
Nie, o to jest żeńszeń nie.
A to grzyby.
To jest jakaś kupa chyba taka, prawda?
Grzyby. Coś tutaj się buduje. Chyba.
O, są przypinki do kroksów.
Co?
Może kroksy do kroksów?
Nie, to do kroksów. O tu. Ja muszę kupić sobie.
A ty masz takie.
Kup mi kroksy.
So sweet. O, jest, mam Tom i Jerry. Ja też chcę taki Tom i Jerry.
Ale po co to kupujesz?
No bo muszę zmieniać design.
Ale jaki jest sens?
O Jezu, wszystko ma sens.
Larwy. Teściowa też robi zdjęcie.
Oczywiście zakupię pierogi zięciowi zrobię.
Bo chce. Bo chce. <laughs> Ale zanim mama cośkolwiek mi podaje, to mama zawsze próbuje, prawda?
Tak, ale zrobię wyjątek.
<laughs>
Nie.
Oni...
Weźmiemy po krewetce, weźmiemy.
Dla mnie.
<laughs> Dobre, nie? Kaszanka. To jest koreańska kaszanka, tylko z makaronem w środku. Dla takich zastanawiających, to jest sos sojowy. <laughs> Jak myślisz, jak dobre?
Mega. Już wiem, po co żyję. Chcesz kukurydzę? Dobra.
Taką kukurydzę chcesz?
Mogę spróbować? Mogę spróbować?
Dobra.
No.
No jedz, spróbuj. Ale dobre. O ty człeniu.
Pyszna. Bardzo dobra.
Elastyczne.
Elastyczna, tak jest. Tak, zupełnie inna konsystencja niż kukurydza, którą jemy my.
Inny, tak?
Zupełnie inna kukurydza, tak.
Inna. Co ty kupiłaś, Agatko?
Rybki, o których mi zawsze teściowa mówiła, że są z farszem z czarnej fasoli.
Więc ja wróciłem do domu z dziećmi, bo dzieciaki już nie dadzą rady, ponieważ już nogi im bolą i tak dalej. A kobiety dalej poszły do tam na jakieś tam zakupy i tak dalej, także no, więc no niech pójdą, niech mają, nie? Więc na dzisiaj to tyle. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o polubieniu oraz subskrypcji. Do zobaczenia.